No dzień dobry. A, budziłem Krzysia, misia. A zrobiłem sobie, dostaliśmy zupkę, a do środka wrzuciłem jeszcze pomidora. A i jeszcze z rana jogurcik. Trzeba zdrowo się odżywiać. A Krzysia pół zostawię. Tak to jest. Takie życie. O, wczoraj lajta robiłem. Rafał był, Jacek. A masz pół jogurta. Zaraz gaszę ja. Teraz nagrywam film. Z rana, z rana, z rana, jak śmietana, jak śmietana, z rana, z rana, jak śmietana. Ale już o drugi raz jak włączyłem, to nie obrażaliście. Tylko na samym początku Krzyśka raz obraziliście mnie. Proszę nie obrażać jego. Lubicie oglądać? Ja może dzisiaj lajta zrobię też. Bo wcześniej byłem ustawiony sobota, piątek, sobota, niedziela, 3 lajty, a dzisiaj też mogę lajta zrobić.
Ale gdzie? W poniedziałek?
Nie dzisiaj, weekend to można, może w weekendy będę ja robił lajty.
A jak nie, to powiem, kiedy nagram. A teraz będę zbierał na wesele. Asiu. Opisała, że Jacka i Rafała też trzeba zaprosić na wesele.
A mnie nie.
Ciebie też. Ona też pisała ci ciebie.
Co ja tam będę robić? Patrzeć się, jak będziesz tańczyć z nią. Ale kłamca jesteś. Kłamca, kłamca.
To już zaczynasz? Już zaczynasz?
Właśnie.
Niedziela już zaczyna, widzicie? O, to jest właśnie Krzysztof Kononowicz, król świata.
Nie można powiedzieć nawet. A ty nie chcesz prawdy powiedzieć.
No to nie będziesz na weselu.
No i dobrze, bo ja nie chcę być. Niech Jacuszko i Rafałko jedą. Może twoje przyjaciele. Żeby pierdalają tam i rozmawiają z jakimiś osłami.
No podałeś numer.
Co?
No podałeś w internet numer.
Bo on dzwonił, że leży pies rozjechany.
To ja żony nie mam? Nie mogę mieć żony? Nie mogę bombasa zrobić? Ja nie wiem.
Rób sobie bombasa.
No właśnie.
Ty już zrobiłeś bombasa.
Co? Nie, jeszcze nie zrobiłem.
Jak się całowałeś? Na zdjęciu jest.
A że całowałem się, to mogłem się całować.
No. Ona leżała, ty na niej leżał.
A jak to nie ona, ani ja, to z internetu.
A kto kto? A to kto? Jak ja się pytam, to ty? No ja.
Nie, to nie ja.
Będzie, że nie ty. A Jacuszko już broni, kurwa, Meksykana? Jak nachyl się mordę.
O.
Nachyl się. Znaczy nie powiem. Bo Rafał przyjechał bez, no on samochodem.
Ale przepraszam bardzo, na taki temat nie rozmawiaj.
Czemu to tam
Niedziela, a ty już zaczynasz swoje. Swoje ja. Ja dawno lajtów nie robiłem. Non stop dzwonili, żeby robić. Ale to ten był wirus, był zaostrzony. Ludzie dużo rzeczy potracili. Szkoda tych ludzi. Takie to życie. Ale o, nie boli, dobrze się czuję. Dobry zastrzyk. Nawet głowa nie bolała ani. A ty powiedziałeś, a nie można. Trzeba zabezpieczać się od tej choroby.
Wojtek, światło zgaś jeszcze.
No, miłej niedzieli wszystkim życzę. I czekajcie. Będę musiał się przebrać. Umyć się. Ogolić się. Takie to życie. Widzicie? Taka to moja praca.
Maśka, Maśka, Kaśka. Maśka i pierdaśka.
Tu lubisz to obrażać i ty na wesele będziesz? Nie będziesz na pewno. W taki sposób traktujesz moją kochaną. Moja żona będzie, a ty tak.
Bo już pierścioneczek nałożyłeś.
Nie, bo ja mam jeszcze pierścioneczek. A to sam raz mam garnitur. A? Się przyda.
Bo wynosił buteleczki?
Bo wynosiłem wczoraj. Po mleku.
Do śmietnika?
O! Jeszcze jedna została. Idę zanieść.
Szlafrok.
Wróciłem. Nie ma. O, mam.
Od swojej przywiózł szlafrok.
Ja nic nie przywiozłem, ja nie wiem, skąd on się tutaj wziął.
Może ja coś przywiózł. Albo ta przywiozła. Opiekunka. Po co sobie ten szlafrok?
Co?
Po co sobie ten szlafrok?
No to można chodzić.
Co? On za długi na ciebie. <coughs>
No, to chociaż nic strasznego się nie stało, chociaż zobaczyliście, że jest, przyjeżdża opiekunka, którą płacimy za nią. No w sądzie też była.
Co mówisz?
No w sądzie też była.
Ale kto?
Opiekunka. Nie opiekunka.
Ja podziękowałem na niej. Krzykała jak suka na mnie.
To właśnie ty obrażasz ludzi tak.
No kurwa, szczekać, że ja rozpuszczalnik piję? Bo zapytała sędzina jej, a czy rozpuszczalnik pije? Tak. A sędzia mówi, a widziała pani? Nie. To czego pani gada, że kononowicz rozpuszczalnik pije?
<laughs>
<coughs> Nie, mnie się pomieszało.
Dobra, na razie. <laughs> Miłego dnia życzę wam.
To pije czy nie sędzina?